To będzie hit? O wow!
La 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 la.
Tralalula! Dzień dobry wszystkim.
Siema.
Dziś wiekopomny moment, słuchajcie. Jeżeli ktoś z was zadawał sobie pytanie, co będzie robić Panini, kiedy skończy się licencja N B A, możliwe, że mamy odpowiedź na to pytanie. Pójdą w memy. <laughs> Jak widzicie, wakacyjny klimat, działkowy charakter. Dzisiaj prujemy produkt, który nazywa się Italian Brainrot Psychedelic Brainrot.
Tak. To jest jeszcze Skifidol.
Aha, bo to jest chyba marka w ogóle tego wszystkiego.
Skifidol in, in, in Italian.
Jak nie wiecie, czym jest albo kim jest Balerina Capucina, <laughs> to w sumie dobrze o was świadczy. To będzie odcinek inny od wszystkich. Słuchajcie. W ogóle życzę, życzę, życzę tutaj, Julka, tobie powodzenia, bo masz za zadanie dzisiaj przeczytać wszystkie nazwy.
Dziękuję.
Tak, i wy się, wiesz, teraz się śmiejemy w ogóle, ten beka beka, ale pamiętajcie, że jak ludzie w latach dziewięćdziesiątych Pokemony pruli, to też była beka. <laughs> Tutaj normalnie wszystkie rerki w folijkę i ten, lecimy.
A topki ma?
Nie.
No to trudno, będą same folejki.
Dobra, no jeżeli potem się do, do zdjęć zatopkuję.
Co ja robię?
Jedziemy.
O wow.
Musisz czytać.
Giraffa Celeste?
Ale tak z akcentem włoskim.
Giraffa Celeste?
Bardzo ładnie.
Mutant Bunch.
Wow.
<laughs> Melanini Pandanini. Ja, to jakieś mocne?
A to do P C? <laughs> O, jakiś żół.
Uuu.
Uuu.
<laughs> Frigio Camelo. <laughs> Error czterysta cztery. Wow.
Uuu, jakiś...
Kabum!
Uuu.
Mamy kabum!
<laughs>
Bicicletta del Gatto Santo. Kabum!
Ale to jest jakiś holofoil?
No, chyba.
Chyba nie, chociaż nie wiem.
Asist.
Kabum!
Kabuma mamy, ale nie, z tyłu chyba jest holofoila.
Wow.
O matko.
Jak kabum to folię daj.
Olegolini der Zauberini. Mutant Bunch. Za każdym razem chcę przeczytać coś innego. <laughs> O!
No.
Rakrapa picante.
A, to, to chyba jest, chyba to nie jest nasza postać.
Papikiakikante. Pikaki. So sweet, it's scary.
I tu mówisz, że tu będzie... Że tu będzie coś? Tu będzie hit? O, wow!
La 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 la.
Tralalula! I to, i to jest postać znana!
Woo. Holo.
To jest chyba hit? To jest chyba hit? Pokaż mi to. Centering trochę uciekł.
Tralalelo, tralala.
Jak nas ktoś słyszy teraz. O matko, Galina Galeta Galeotta. Gramp Force. O Boże.
O wow.
Glitchus Memoji. Gramp Force. Burbaloni Louis Loli. <laughs> Gramp Force. To jakaś jedna seria.
Tutaj wiesz.
Bulbosauro Arossato. Z tyłu jakiś autograf chyba.
Memo. O ja, do P C.
Polpet, Polpetta Herbivore.
<laughs> Polpet.
<laughs> Ero czterysta cztery.
O nie.
Strandbeer.
To taki w klimacie teraz.
A Lifelong Dream. Punk Cow. Drank her fizzy brew. Crooned moo. <laughs> Like stars in a moo moo review. <laughs> Ooh.
Ej, tu, tu mamy hit. O wow.
Tricky Tracatelas. Stone Face Seduction. A proud nose, Rhino found his crush, a cactus green, serene and plush. One kiss, kablam, and by design he joined that pricky Valentine.
Ja wam mówię, przed Panini jest świetlana przyszłość.
Ej, ale to z gwiazdką.
No to jest rerka, tam proszę.
<laughs>
To jest rerka. To, no, to jest, słuchaj. To za pięćdziesiąt lat to jest, wiesz, pierwsza edycja, to jest first edition. Uuu.
Tralalito Bocchioso.
To nawet dobrze wygląda. Też jestem w szoku.
Ja cię. Kabum to jest następne.
Ła.
Felice Volantino.
Mhm. <laughs>
Batatoso peloso strampo e guloso. Fantastyczne.
Tam jest coś się świeci?
Bombombini Gusini.
A to chyba mocne jest.
Soldier Goose.
O wow.
Bombaristo sil silstosil.
No, ale tam coś...
Always fasten your seatbelt.
Mhm, mhm, mhm. Czarne.
Cocodrillo Robloxino.
Ej, ale to jest coś innego, patrz, X.
Kaboom plan. No nie, to kabumy wszystkie tak mają.
No w życiu nie.
No tak, to też jest kabum, widzisz?
No ale ten na przykład nie jest Kaboomem, jest Gramp Force'em i, i też ma X-a, to coś znaczy. Dobra, dawaj, to jest hit jakiś. O wow. O, powtórka!
O, tralalero, tralala.
Na, na wymianę jakby ktoś chciał, na card show będziemy się wymieniać.
A jakiś autograf. Ja chcę prima... Jak ona była? Cappuccina, Ballerina Cappuccina.
Ballerina.
To jest to, co ja bym chciał tutaj wychwycić.
Apellone di Polopelle. <laughs>
Ale myślę, że obsługa Empiku się zdziwiła, jak dostali zamówienie na dwadzieścia boostrów <laughs> tego produktu.
Oca del Rover Lunare. Wow, error czterysta.
Wow, wow. O, wow, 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 wow.
Uuu, o.
Dzieci, nie patrzcie na to.
Luguan, Luguan, Lulu Shiandaole. Gleaming silver, proud and loud, a muscle deer who draws a crowd.
To jest chyba niecenzuralne jakieś, ale ja to daję w folię.
<laughs> Cocobello Salamello. To Salmonello.
To jest... No, no, no.
Cocobello sold caramel on a stick, but pulled out meat, now that's a trick.
Aha, aha, aha. <laughs> Boberit!
Ping pong pongaro.
Słuchajcie, to jest P C. To jest moje P C. Od tego momentu. Daję to folię, daję od razu. To jest do P C.
Disatrulo cannibalo. Free fruit, not fear.
No właśnie.
O, Mateo.
O! To bardzo blisko pod takiej bardziej
Co to tutaj za jakieś jest o?
Panini.
The numbered one who fears no one. Prawie numbered.
No uszkodzona karta, no niestety trzeba odesłać. Musicie uważać.
<laughs> Musimy zgłosić.
Musicie uważać. Ale z gwiazdką, to tutaj rerka chyba.
Brutto Gialutto.
Aż piesy szczekają. Oho!
Bomboklat.
Prawie.
Krokoklat.
Bardzo blisko. Bombardilo, krokodilo.
Fruschiorzo Cagasotto. Skirt of the scene. Sting, sorry.
No sorry.
<coughs>
E, był już, powtórki lecą.
Felice Volantino.
Widzicie, to jest review. Był już, pa, powtórka.
Batatozo.
<laughs> Batatozo. U, wow.
Legeni Pescaqueni.
Ej, a tu mamy golda.
Man's best friend is a shark.
<laughs>
A hungry dog with a growl so stark takes off running from a beach suit shark. Ooh.
Uuu, mamy hit. O, wow.
Sio Sio Champignon. Scary but suitable.
<laughs> To jest holofoil. Ale jeszcze nie mieliśmy żadnej takiej chyba super rerki. Ja myślę, że to jeszcze przed nami.
Kurczę, myślę, że to będzie... Wow!
Pastaruggio Calamarello. Cooked, Crunt and Doomed. To jest ten z tych Piratów z Karaibów.
Ten sam. To jest, to jest ten sam.
Czarnej perły. O matko. Tuki, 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 tukita.
<laughs> Tuki, pozdrawiamy.
The handsome donkey, brave and mellow, plays a tune like a jester fellow.
No wiesz co, ja myślę, że odpuśćmy sobie te, te opisy.
A to ja nie będę wszystkich czytać.
To jest... To sobie odpuśćmy.
Balearic.
Uuu, to jakiś hit.
Half big, half bite.
O, był powtórka.
Bisatrulo Canibalo był już.
O Jezus Maria.
Cervello Pudding. Desert of Divine Intellect.
Mhm, mhm. O ja!
Cappuccino Assassino.
Mamy hit. To jest super short print. <laughs> O kurde.
Uuu. Margheriti Octopusini.
Obrzydliwe to jest. Ale mamy już dwie klasyczne postaci.
Mm-hmm.
Nie, to, to nie zakrywaj tego, co to, to, to wypada, to jest jakiś, wiesz.
dwa A.
dwa A.
Klasa druga A. Bomboklat, Krokoklat, Fruschiorzo,
Był już. Oho, tutaj mamy jakiś cross.
Tralacico Jokerito.
Piesy? Ja wiem, chodź, dostaniesz frus... Chodź, po kartce dostaniecie. Chodź tu.
Wrogu, chodź masz. Chodź, chodź.
No, i już można dalej.
Polpeta, polpeta była. E, piwko można było.
Był.
O, Chimpanzini Bananini. I Grattacielo Letterale.
Wow.
Okay. Poetry Tower.
Słuchajcie, bo to jest produkt w ogóle przeznaczony dla młodych dzieci. Uważajcie, co tam <laughs> kupujecie, bo to jest hardcore. Równo trzymaj, jak tak przekręcasz, o.
Tortellino, Tortellino Fulminato.
Ja chcę cappuccino.
Tracotocutulo.
Ja chcę cappuccino.
Workaholic, to dla ciebie.
Tak, pracocholicy, łączcie się.
Fisciano Shoebano. Shubano.
Właśnie, czytać nie umiesz nazwisk?
Apellone di Polopele.
No, Polo Pele.
Oca del Rover Lunare.
O, był, mamy powtórkę, jakby coś chciał na wymianę.
O. Giannis Antetokounmpo.
<laughs> Kto to jest dla Bucks? U, o jest.
Fritici Capricci. Crazy for the fry.
To jest chyba Rukas. <laughs>
Nie wierzę w to, co robimy, ale dobrze.
Dlaczego? Patrz, jakie tu chyty są.
Tanki Tanka Tarlone.
Ja chcę cappuccino.
Warren Eaten Asa Assault. Phone, cell phone. <laughs> Always charged.
Uła.
Piccio piccio impiccione.
Uła.
Ruginato lupogt. Hmm? Nagle się kończy.
Aha, aha, aha. O Boże.
Kotletino Mercatino. <laughs> Kotletino.
Aha.
To będzie może moje P C.
Kotlet. P C? Kotletino bierzesz do P C?
Freedom Fighter.
Tuk, tuk? A już myślałem, że jest ten.
Malame Amarale.
Czekaj, bo...
Uuu, Luminaria Fiorenza.
Wow. Ty, ale to jest ładne.
Velvet Found. Ja myślę, że to jest ta od tego.
Tego tu nie powinno być.
Od Janisa.
To tutaj tego nie powinno, za ładne jest.
<laughs> To jest ta od Janisa.
Ty, ale to jest, to jest, to jest ładne.
O nie.
<laughs> O. Piesy będą szczekały.
Proszę.
Ale my się nie przejmujemy. Robimy poważny content.
Memoji było. Burbeloni też był. Matko. Gnamo, Slamo, Esgomo. O, Polpetta.
A widzę, że to jest, to jest Brooklyn.
Beer.
Oni razem idą.
Chimpanzini też był. Bananini. I Tralalero.
U.
Po raz trzeci.
Ja widzę, że to jest... Piesy! Chodź tu, Broku. Masz. Chodź, masz kotletino. Łap kotletino.
Oby kotletino chętnie.
Wczor- Przedwczoraj na grillu była kradzież kotletino. <laughs> Ej, ale myślałem, że Tralala to będzie hit, że to będzie short print.
Fr, fr, Chimpani fritti.
No, tak jest.
Boneka am, Ambalabu.
Okongwu.
<laughs> Brutto Gialutto.
Jest.
Cappuccino Assassino.
To jest do P C.
Ganganceli Trulala. O, Bulbasauro był.
Uuu.
Klikatopo Cumozo.
To jest chyba jakieś rzadkie.
Me- menadżer to jest.
To ja będę ten value sprawdzał zaraz na sto trzydzieści points. <laughs> To jest jakaś hita tutaj odstawię.
Sim Salad Beam. Bean, przepraszam.
O kurde, patrz.
O, Lawaka Atomo Atomita.
<laughs> Także widzicie, sztuczna inteligencja nam zagraża.
Tanki Tanka to już była.
Oj, oj, mutny.
O, Tictarugo Ritardone.
Retardon. Ten, ten film jest retardon. <laughs>
Pecorini Lanusini. Ja lubię.
O, to dla ciebie.
Pecorini lubię. <laughs>
Uuu, Szczęsny.
Rapa Rapa Cepara.
I co, hita?
I Hita Grattacielo.
Eee,
Już był Grattacielo.
niestety, niestety, to nic, nic fajnego. <laughs> Ja chcę jedną postać jeszcze.
To chyba ona jest hita, bo jej nie ma nigdzie.
No.
Phone, cell phone. Piccio, piccio. La Vaca Saturno, Saturnita.
Ja myślę, że te, te karty będą do zdobycia na Polish Card Show. <laughs>
Ja myślę, że seria La Vaca to będzie moje P C.
Czemu?
Bo już dwie mam.
Dla waki masz dwie?
No, tam jest Atomita była, a teraz jest Saturnita.
A, teraz... Wow.
Fratmadrillo Flexoso.
Flexozo, ale ma flexozo. Oho.
Mostrillo Masticamoziconi. Bad habit, bad vibes.
No właśnie, właśnie. Nie polecamy. O, wow! Moje P C!
Gambero.
Gambero Spero. To brzmi w ogóle jak łacińskie powiedzenie.
O, pan Broncio al latte.
Pan Broncio? Pan Broncio... A, ojej. To.
Don't try to hack this tear-soaked bun. I'm moody food that spoils the fun.
Ja mam krewetę z karabinem. To jest moje P C.
<laughs> Ja mam atomitę.
<laughs> E, od razu uprzedzam. Czy będą z tego breaki? Nie. <laughs> Nie.
<laughs> Wysyłamy do Becketa.
Tak, a ty, ale <laughs> ja bym zrobił taki performance.
To powtórki. O, zgomba, zgoma birlillo brillo.
Bardzo ładnie. Brylujesz teraz. U, wow.
Formiciazo pazzo. Tortellino był i tung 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 sahur.
To jest, to jest hit. To jest gwiazda, proszę państwa. To jest klasyczna postać.
Tung tung tung.
Ja zapomniałem.
Sahur.
Jeszcze nie mamy tak. Nie mamy, nie mamy kapuciny i nie mamy jeszcze Bombardilo Crocodilo.
Guzli. Yy, pudding. To powtórka.
O tutaj, ta, tutaj.
Cappuccino Assassino. To Trulala już była. O, Tiku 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 też było. Beleri.
Ej, a tamten też miał taki piorun?
O. Zampatinia Copicante.
Aha, aha.
Ekspert.
E, nawet podobny do mnie.
Sker ekspert.
<laughs> A dlaczego ekspert? To, to, to on to może taką, taką nazwę mieć?
Squitty, Squitio Toshichio.
Do P C. O nie!
No popsułeś.
E, te myszy są psychodeliczne trochę.
Uuu.
Uuu, oj, oj, oj! <laughs> No już.
Geladrone Attack.
Ja to źle zobaczyłem.
Bitburger Coin. Bitburger, a że Bitcoin.
Aha, aha. U, wow!
Crocodilo Potatino.
Ale jakie tutaj to...
Always full, always chill.
No. O kurde.
Fomo sapiens.
Homo sapiens. Dajcie lajka, obserwujcie tylko...
The wait, the wait for, the wait for a like.
No, obserwujcie, dajcie lajka, bo to wiecie, jest content.
Dajcie. Rudinato to już był.
No tutaj Janis sypie.
O, Janis też był. Kuba, Korupa to <laughs> dla ciebie. Uuu.
Uuu.
Babombo Caramelo. Terrifying Treat.
No niestety zbliżamy się do końca tego openingu. A kapuczyny jak nie było, tak nie ma.
<clears throat> To jest short print będzie. Pudding, Cappuccino Assassino, Trulala, Batatozo Peloso, Legeni, Pescaceni, o, Petozzo Rimbalam Balam Bilicino
Powtórki sypią. To fajne. Tego nie było. To samo. Uuu.
i Frutici Caprici.
Eee. Capricci.
<clears throat>
Ja to potem zrobię ten przegląd, bo tu może jakieś były, wiesz, ultra rarki, a my nie wiemy nawet.
Belerik. Ekspert. Michał.
Ja z autografem na Polish Card Shop.
Flexozo. To ja też już mogę, bo mamy dwa.
No.
Yy, Krokoklat. Fruskiorzo.
A było już. Dużo powtórek.
Tralacico.
Uuu.
Linguicine Serpentine.
Red Mamba.
Jest, jest, jest. Przedostatnia paczka, a kapuciny nie ma.
A kapuczyny nie ma. No nie wiem, będziemy polować. A może i nawet nie ma na checkliście, ja nie sprawdzałem.
Ping Pong Pongaro. <laughs> Canibalo. Pudding. Bananini.
<laughs> Uuu, nowe.
Patapum Patapa.
O kurde, fajne.
Evil Baby Octi Triplets.
Fajne, to jest triplet. Ua, L O L.
Lo Lolzilla.
Lolzilla do P C. Do P C Lolzilla.
Uh, laugh, uh, laughing means you're nuts.
Aha. Fajne, fajne.
The last one.
The last one. Last pack magic.
Kiwiquello che voi.
Okej. Wow. To jest to do twojego P C?
Eromuka Armata.
Ostatnia paczka dowozi.
Armata. Tak ja zbieram.
Ojej.
Piccione Macina.
Ej, to jest Cybertruck <laughs> od Tesli. Ej, ostatnia paczka najlepsza jest.
O, <clears throat> Apelone to już był. Robiek Lunare też.
Było. No Janis już...
Janis i The Last One.
O.
Burbabura Buratinaro.
No niestety, polowanie na Cappuccino Ballerina skończyło się <laughs> niepowodzeniem, ale mamy sporo mocnych kart, słuchajcie. Julka, poprosimy o szybki recap <laughs> tego, co tu się zadziało.
Potatino.
Ekspert, wiadomo.
Ekspert, wiadomo. <laughs> Gambero, Spero. Cappuccino Assassino. Janis i Bicicleta.
Tutaj poważne zawodnicy.
Tutaj mamy Tralala razy trzy.
Triplet.
Lolzilla. Serpentine.
O.
Sahur, tung, tung, tung.
<laughs> Ale to jest hit według mnie jakiś, bo to za ładnie wygląda.
Luminaria. To jest one of one, jak ci mówię.
No oczywiście, że one of one, ale to jakiś hit.
Champignon, Pongaro i Triki Tracatelas.
O, to też fajne. No i to takie o. Słuchajcie, choćbyście nas bardzo namawiali, nie możemy obiecać, że podobny content się już <laughs> nigdy nie pojawi. Także
Ja myślę, że możemy zrobić z tego serię polowanie na cappuccino. Będziemy to otwierać dopóki jej nie znajdziemy.
dopóki kapuczyna nie wypadnie, no może i nawet nie ma na checkliście, nie wiem. Ale Panini idziecie w dobrą stronę, jakby to jest Panini Italia, tutaj producent, to jest niezapomniane chwile.
Fantastico.
Dziękujemy wam. Do widzenia.
Pa!